Cześć kochani i kochane, witam Was serdecznie. Dzisiaj na tapecie mały trendzik, a właściwie taki powracający trend, coś co wraca co roku, zwłaszcza na wiosnę, na lato, czyli pomarańczowe, czerwono-pomarańczowe, mniej lub bardziej pomarańczowe, ale bardzo ciepłe szminki, kolory na usta. W tym sezonie znowu na wielu wybiegach było dużo tych, mówię o wybiegach, mówię o pokazach projektantów, było znowu bardzo dużo tych pomarańczowawych ust, głównie matowe, ale nie tylko. I tak, może zacznę od tego, ja bardzo zawsze sceptycznie podchodziłam do pomarańczu na ustach. Trzeba z tym kolorem uważać, bo może nam wyrzucać zęby, trzeba mieć, wiecie, idealną cerę, taką wyrównaną, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Ale jakoś w tym roku, nie wiem, przekonałam się do tego koloru. Zawsze miałam kilka gdzieś tam takich rzeczy pod ręką, ale jakoś tak, nie wiem, głównie przekonały mnie do niego tak naprawdę Wasze komentarze pod jednym z hauli, gdzie tam pokazywałam, że kupiłam sobie taką pomarańczową szminkę i też zresztą trzy inne i właśnie miałam te trzy różne na ustach, powiedział się, że najlepiej mi w tym pomarańczu. No i w sumie wzięłam sobie to do serca i zaczęłam z nim eksperymentować i popłynęłam, zakochałam się. <laughs> Także od dzisiaj jestem fanką pomarańczy na ustach. I tak, w tym filmie pokażę dokładnie 8. Mam tutaj 8 różnych produktów do ust z różnym nasyceniu tego koloru pomarańczowego. Będzie on pasował różnym dziewczynom o różnym typie urody, ale też mój włos, ale też z różnymi preferencjami, bo niektóre z nas wolą bardziej czerwone, bardziej pomarańczowe, bardziej różowe te odcienie, także zaraz Wam to wszystko pokażę. O czym warto pamiętać przy noszeniu pomarańczowych ust? Tak, świetnie wyglądają albo właśnie do opalonej, przybrązowionej cery, takie coś jak ja mam dzisiaj zrobione na twarzy. Mam gdzieś tutorial tego tutaj, to Wam podlinkuję tej cery ogólnie. Albo też przepięknie, absolutnie zjawiskowo wyglądają do bardzo bladych cer i na przykład, nie wiem, do ciemnych oczu, do czarnych włosów, do ciemnych włosów, ale też pięknie do takich oliwkowych, różnych cer, też zjawiskowo na rudych dziewczynach z bardzo jasną cerą. Także w sumie do każdego typu urody będzie dopasować, tylko trzeba sobie dopasować swój własny odcień. Wiadomo, że są jakieś tam wytyczne, komu jakie powinny odcienie pasować, ale moją dobrą radą będzie po prostu iść, nakładać, przymierzać na usta, sprawdzać, w czym czujecie się dobrze, w czym fajnie wyglądacie, co Wam podkreśla waszą urodę i ten kolor brać, nie zważając na to, czym powinien Wam pasować bardziej zimne, czy ciepłe, czy jakieś tam odcienie. Po prostu to, w czym czujecie się dobrze. Tylko po prostu testować, testować, testować i z pewnością znajdziecie coś dla siebie. I tak, trzeba przy pomarańczowym, tak jak mówię, uważać, bo może Wam wyrzucać zęby, zwłaszcza jeżeli macie żółtawe, to tu trzeba jednak uważać. Jeżeli macie z tym problem, to polecam jednak takie zimniejsze odcienie, nie takie pomarańczowe, żółtawe in your face, bo to naprawdę może być problemem. I jak zawsze przy mocniejszych takich kolorach czerwonych na twarzy trzeba jednak mieć jakiś podkład, jakoś sobie to ujednolicić, żeby nie mieć jakichś rozszerzonych naczynek za bardzo czy czegoś, bo to nam tylko je podbije. Natomiast jest to kolor, który niesamowicie ożywia twarz, który jest idealny na ciepłe letnie miesiące, właśnie pięknie do jakiejś tam opalenizny czy coś. Bardzo nowoczesny przy tym też, bo znowu ten pomarańcz, nie było go przez lata, bo on mi się wcześniej kojarzył z takimi, wiecie, klimatami retro, lata 60., 70., klimaty właśnie Mad Menów, tam te wszystkie kobitki miały takie koralowo-pomarańczowe usta i z tym mi się zawsze kojarzyły, ale od kilku sezonów regularnie wracają w takich największych kolekcjach i są bardzo właśnie według mnie nowoczesne, świetnie w połączeniu, nie wiem, z graficznym eyelinerem, z bardzo prostym makijażem, takim minimalnym, przebrązowionym. Ja dzisiaj nie mam minimalnego, ale ja kręcę filmiki, ja nie wychodzę z tym do ludzi dzisiaj, <laughs> także to dlatego. Ale normalnie zrobiłabym to tylko z maskarą na przykład czarną, albo tylko z graficznym eyelinerem, z takim minimalnym makijażem reszty twarzy, tak żeby te usta były na pierwszym planie i ja bym ogólnie się przybrązowiła tak, jak jestem przybrązowiona teraz, ale tutaj mówię, każda z nas ma swoje własne preferencje i ważne, żeby eksperymentować i wybrać to, co dla Was jest najważniejsze. Widzę, że już gadam bardzo długo, jeszcze nie pokazałam Wam żadnej szminki, więc może przejdźmy do tych szminek i pokażę po kolei swatche. I w dalszej części filmu będę je pokazywać też każdą z tych szminek, każdy z tych produktów na moich ustach, więc możecie sobie patrzeć. Pierwszym wyborem był Coralista z Benefitu, czyli błyszczyk o takim delikatnym właśnie koralowym, nie wiem, jak mam zrobić swatche, tu może, o takim delikatnym koralowym kolorze. Tak jak widzicie, jest to bardzo, bardzo bezpieczna opcja, która sprawdzi się, zwłaszcza jeżeli dopiero eksperymentujecie z takimi odcieniami. Natomiast jest to dosyć drogi produkt, ja tu mam próbeczkę z gazety, także nie wykosztowałam się na niego, ale to jest to. Potem tanioszka, czyli szminka z Makeup Academy, kolor Nectar, dosyć satynowe wykończenie. Ta szminka kosztowała mnie dosłownie z 2 funty maksymalnie. Jeżeli chcemy nakładać taki pełny kolor, to ona jest problematyczna, bo jest bardzo miękka, za miękka według mnie, ale jeżeli chcemy tylko wklepać palcem i taki nadać fajny odcień, to jest super. I to jest taka bardziej różowawy pomarańcz. Kolejną rzeczą jest lip liner z Flormar, kolor 226 bodajże. Tak, to są takie dosyć twarde linery, ale bardzo długo się trzymają na ustach i to jest taki już bardziej pomarańczowy, ceglasty, bardzo fajne, parę groszy znów kosztują. Następna była kredka z F&F, czyli z Tesco w kolorze Cha Cha Orange, czyli taki znowu koralowy, ciemniejszy niż ta z Makeup Academy i bardziej czerwonawa. Natomiast ma takie bardzo satynowe, bardzo retro wykończenie, o czym dalej znowu będę mówić. Kolejna to jest pomarańcz In Your Face, natomiast to jest taki odcień, który jak widzicie można sobie budować. Tutaj go zbudujemy aż na maksa. I to jest z Maybelline Colors, nie, jak to się nazywają? Gdzie jest opakowanie? Nie wiem. Tak, Electric Orange, Color Sensational, kolor 912, jak ja zawsze wszystko tam wypiszę na dole, ale to jest to, widzicie, jaki on jest najbardziej żółty i przy nim trzeba najbardziej uważać, bo naprawdę może nam zrzucić zębiska. Potem mega pomarańczowa czerwień, czyli Flormar.
Szmineczka w kolorze P322, idiotyczna nazwa, ale to jest już czerwień, natomiast bardzo ciepła, pomarańczowa czerwień, bardzo, bardzo znowu ładna, świetne krycie, świetna trwałość i świetna cena. I szminka z Sephory z Cheek Lip Attitude C26, do której mam ogromny sentyment i to jest taka najbardziej czerwona z tych wszystkich rzeczy. I ostatnia rzecz, którą właśnie mam na ustach, czyli MAC Lady Danger, matowe wykończenie, piękna, pomarańczowa, dosyć waląca po oczach czerwień, która fajnie podkreśli właśnie zielone oczy. Czyli ta Sephora jest taka najciemniejsza, najspokojniejsza, najbardziej pomarańczowy jest to Maybelline, najbezpieczniejsze to są te takie z NFF albo z tego Makeup Academy, one są takie różowawe, jeżeli robicie jednak bardziej różowawe rzeczy, więc to są te swatche, można je sobie tutaj porównać. I zapraszam do dalszej części, gdzie będzie każdy z tych kolorów na moich ustach i będę o nich co nieco opowiadać. Jeżeli chcecie coś bardzo, bardzo delikatnego, z taką po prostu lekką, ciepłą nutką, ale nie chcecie ostrego pomarańczu, to idealny będzie błyszczyk, na przykład błyszczyk z Benefitu, to jest kolor Coralista, czyli tak jak sama nazwa wskazuje, koralowy, delikatny, bardzo łagodny kolorek. One bardzo fajnie tak waniliowo pachną. Trwałość nie jest jakaś największa, ale bardzo ładnie nawilża usta, nie klei się w ogóle, nie jest jakiś taki, wiecie, nie zostawia takiej grubej warstwy i kolor jest absolutnie prześliczny, jak widzicie, ciepły, bardzo ociepla nam ten odcień ust. To jest bardzo, bardzo delikatne i bezpieczne wyjście Benefit Coralista. Jeśli jesteście fanami jednak róży, nie jesteście przekonani co do pomarańczu i chcecie zaeksperymentować, a nie chcecie wydawać dużo kasy, to idealnym rozwiązaniem będzie szminka z MUA, czyli Makeup Academy Lipstick. Ja ją kupiłam w Bootsie chyba za funt albo 2 funty na jakiejś promocji. To jest kolor Nectar. One są fajne, bo tutaj u dołu jak sobie postawicie je, to po prostu widać, jaki jest kolor w tubce, a nie, że mamy po prostu czarną tubkę i musimy sprawdzić, co to jest za kolor. I tak, jej krycie jest bardzo dobre. Konsystencja jest dosyć miękka, nie ma jakiegoś za mocnego zapachu, jak już taka klasycznej szminki. Tak widzicie, to jest taki lekko oldschoolowy kolor, mi się kojarzy z latami gdzieś tam 60., z tym, jakie usta miały kobiety w Mad Menie. Ale to jest taki złamany pomarańcz, bardziej koralowy, trochę w takiej w stronę różu, taki dosyć bezpieczny, ale też bardzo mocno napigmentowany kolor. Ja nie noszę jej raczej w tej pigmentacji, jak już to po prostu wklepuję sobie palcem i to nadaje taki moim ustom taki lekki, nie za mocny kolor, ale też bardzo długo się wtedy ta szminka trzyma. Taka aplikacja, jak jest teraz, nie jest dla mnie jakoś rewelacyjna, bo troszeczkę wchodzi w te zmarszczki i nie trzyma się też mega, mega długo, ale jeżeli nie jesteście pewne, czy po prostu takie kolory Wam pasują, czy Wam odpowiadać, to myślę, że to jest fajny zakup, naprawdę parę groszy. MUA kolor Nectar, shade numer 16. Kolor podobny do tego z Makeup Academy, ale w bardziej matowej i bardziej trwałej wersji i dostępnej w Polsce. To jest kredka do ust Lip Liner z firmy Flormar. To jest odcień 226. Ta kredka, tak jak widzicie, jest już bardziej pomarańczowa, jednak dosyć w takim stonowanym odcieniu, mniej różowa niż ta z Makeup Academy zdecydowanie.
I tak też te kredeczki są dosyć twarde, ale też przez to są naprawdę trwałe na ustach, tak mi się wydaje. Można je użyć tylko jako obrysowanie ust z jakimś błyszczykiem, ale można też, tak jak teraz właśnie zrobiłam, wypełnić nam całe usta, na to dałabym balsam albo właśnie błyszczyk, bo są dosyć wysuszające, ale na moje mega wrażliwe usta działają w miarę okej, o dziwo, nie wysuszają ich na wiór, tak jak widać, wygląda to ładnie. Bardzo delikatny, bezpieczny kolor, znowu w takich klimatach retro, pomarańcz, ale taka nie in your face chamska. I tak jak mówię, kredeczka w kolorze 226 i to jest jakiś waterproof lip liner, czyli teoretycznie jest wodoodporny, w co wątpię, ale i tak jest fajny. Kolejny kolor to jest kredka do ust firmy F&F, czyli Tesco, F&F Lips, kolor Cha Cha Orange, Cha Cha Orange. I to jest kolor, który dla mnie idealnie kojarzy się z Peggy Olson z Mad Menów. Ona według mnie w ostatnim sezonie miała dokładnie taki odcień na ustach cały czas. Ta kredka jest lekko perłowa, także nosi się to bardzo wygodnie, bardzo, znaczy nie podkreśla nam niczego jakiegoś tam, wiecie, dziadowego na ustach, ale też ma taki lekko retro wydźwięk ten kolor, znaczy lekko, bardzo dla mnie, bardzo pasuje według mnie blondynkom, dobrze się nosi, trwałość nie jest jakaś wybitna, przesuszać, nie przesuszać, są takie ok. Zapach jest taki dziwny, co mnie troszeczkę odstrasza, ale ogólnie te kredeczki są w porządku i znowu bardzo, bardzo atrakcyjna cena i kolor taki, to jest taki różowa pomarańcz, znowu nic takiego ostrego, idealny na dzień, idealny do biura, lekko ożywia twarz, ale też nie robi nam żarówy na ustach, więc to jest to Cha Cha Orange z Tesco. <laughs> Usta mam teraz Maybelline, tak one w opakowaniu, Maybelline Electric Orange 912. To są to takie szmineczki z serii bardziej neonowej, najbardziej pomarańczowy kolor. To jest jedna warstwa, jak widzicie, krycie nie jest rewelacyjne. Zapach jest bardzo ładny, jak wszystkie kolory Maybelline, natomiast to krycie można zbudować, jak widzicie, tam szminka jest miękka i tak się odgina i dlatego też jest dosyć przejrzysta. Ale to jest dobre rozwiązanie, jeżeli nie chcecie być właśnie takie bardzo ostre, jeżeli chodzi o kolor, chcecie po prostu spróbować sobie stopniować ten kolor, to to można budować. Spróbuję sobie troszeczkę zbudować to. To jest mniej więcej ten odcień. Jak widzicie, po zbudowaniu jest naprawdę, naprawdę pomarańczowy. I to jest chyba najbardziej pomarańczowa ze szminek, które chcę Wam dzisiaj pokazać. Ale też najbardziej delikatna pod kątem pigmentacji, bo tak jak widzicie, można ją zbudować do mocnego krycia, ale też na początku to krycie było bardzo, bardzo delikatne. Także jeżeli nie jesteście pewne, chcecie mocny pomarańcz, jak bardzo Wam to będzie pasować, to myślę, że jest świetny wybór. Też cenowo jest w miarę ok, nie jest aż tak strasznie droga ta szminka. Kolor 912 Maybelline Electric Orange. Jak ja lubię ten kolor. Najbardziej pomarańczową czerwienią, taką stricte czerwienią w mojej kolekcji jest znowu Flormar. Szminka o W kolorze P322. Nie mam tutaj żadnej konkretnej nazwy. To jest Creme and Glaze Lipstick, tak, P322. Bez żadnej konkretnej nazwy, to takie w różowych opakowankach. Taka piękna po prostu pomarańczowa czerwień. Bardzo kremowa, rewelacyjne krycie, trzyma się dosyć długo, natomiast nie ma w tej szmince w ogóle matu, więc wiadomo, że to nie będzie jakieś mega, mega ekstra, krzywo, długie krycie. Wydaje mi się, że ten kolor będzie piękny, takich, wiecie, dla takich blondynek albo dla dziewczyn właśnie z ciemną oprawą oczu i z oliwkową skórą. Naprawdę rewelacyjna szminka w takiej jakiejś śmiesznej cenie, bo ja chyba za koło dychy kupiłam. Także ten kolor serdecznie Wam polecam. Tak wygląda mega, mega pomarańczowa czerwień in your face. <laughs> Kolejna szmineczka, to jest kolor, który raczej już zaliczyłabym bardziej do czerwieni niż do jakichkolwiek pomarańczy, ale wciąż jest to bardzo ciepła, bardzo pomarańczowa czerwień. I to jest szminka z Sephory, marka Sephora, kolor C26 Lip Attitude Cheek, czyli to jeszcze jakiś 9133A, ale wydaje mi się, że kolor to jest C26. To jest szminka, którą mam już prawdopodobnie 5 lat, co najmniej, albo i więcej. Kupiłam ją, pamiętam, na jakiejś sprzedaży z Sephorze jeszcze na studiach. I co, jest naprawdę super, jest bardzo trwała, kolor można budować, znaczy pigmentację, im więcej tego nakładamy, tym będzie trochę bardziej oczojebna, że tak powiem. Bardzo ciepły, bardzo twarzowy kolor, nie za ciepły, znowu nie zrzuca nam tak bardzo zębów. Trzyma się ekstra, ładnie pachnie wciąż po tylu latach, taką lekką truskawką. Tak jak mówię, no szminki Sephory są troszeczkę droższe, ale ja tą kupiłam na przecenie, więc była dosyć tania. Bardzo ładny, twarzowy, bezpieczny, czerwony, czerwony kolorek. I ostatnie casko to jest to, co miałam na ustach też na początku tego filmiku, czyli MAC Lady Danger. Chyba najdroższa z tych wszystkich pomadek, które pokazywałam, jest mój najnowszy, nie najdroższy nabytek. Lady Danger to jest ta formuła matowa. Tak jak widzicie, przepiękna, znowu jest to bardziej czerwień niż pomarańcz, ale bardzo, bardzo ciepła czerwień. O dziwo nie, tak patrzę, nie zrzuca bardzo zębów, a jest bardzo ciepłym odcieniem. Jest pięknie matowa, nie wysusza ust tak bardzo. Tak jak widziałyście, jestem po jakichś 8 już różnych produktach do ust i ten jest jakiś 9 czy któryś tam. I wciąż moje usta jakoś żyją, nie czułam się bardzo niekomfortowe z tą pomadką na ustach, więc jest ok. Natomiast jest to dosyć drogi produkt w porównaniu do tych pozostałych szminek, więc polecam Wam najpierw po prostu sprawdzić, przetestować w sklepie coś podobnego i potem ewentualnie szarpnąć się na taki kolor, bo tak było w moim przypadku, jak mówiłam, ja nie byłam przekonana do pomarańczu, do pomarańczowych szminek na mojej twarzy, a właściwie na moich ustach, ale jakoś tak krok po kroczku też dzięki Wam się przekonałam, no i zakupiłam Lady Danger i jestem z niej absolutnie zadowolona, bo według mnie wygląda pięknie, ponadczasowo, bardzo nowocześnie, podoba mi się ten mat, który nie jest zbyt chamskim matem i wygląda, i nie wiem, i lubię ją. <laughs> I tyle mam do powiedzenia już chyba w tym temacie. Dzięki bardzo za oglądanie.
Za oglądanie, ja zawsze to mówię. Dajcie mi koniecznie znać, która szminka najbardziej Wam się podobała, czy tam który produkt do ust. Czy lubicie pomarańczowe usta, czy może tak jak ja podchodzicie do nich sceptycznie, a czy no ja już nie mam zdania, ale rozumiem w pełni Wasz sceptycyzm. I czy macie jakieś jeszcze do polecenia fajne, ewentualnie ciekawe, unikalne odcienie, bo zawsze czegoś nowego się dowiem. I tak, zapraszam jeszcze do polubienia mnie na fejsie, bo tam jestem, i na Instagramie, i na Snapchacie, którego już nie będę po raz setny mówić, że nie ogarniam, ale powoli się uczę. Dzięki, że jesteście, naprawdę wiele dla mnie znaczy Wasza obecność i to, że piszecie mi takie fajne komentarze, <laughs> tak dobrze się to czyta. No i dzięki, do zobaczenia znowu. Pa!